Słuchajcie, nie macie już czasem dosyć? Dosyć tego, że gdziekolwiek przyjdziecie, to pojawiają się pytania, a na kogo będziesz głosował, na kogo oddasz swój głos, a będziesz brał udział w referendum?
Tego, że mamy dobry Sejm, wybitnych fachowców, gospodarka idzie do przodu, a ludziom żyje się coraz lepiej.
A nie będziesz brał udziału w referendum? A za przeproszeniem, co to kogo interesuje? To znaczy, w moim wypadku jeszcze w jakimś zakresie rozumiem. Witam serdecznie. Kto bierze udział w wyborach, ten w cyrku się nie śmieje. Drodzy Państwo, zostanę dzisiaj przy tej konwencji jednak mimo wszystko. Był króciutki wstęp. Dzisiaj gdzieś tam w przeplocie pojawią się urywki, fragmenty audycji pana Roberta Gwiazdowskiego. Jeżeli przypadkiem ogląda, pozdrawiam serdecznie. Przyznaję bez bicia, nie byłem w stanie tym razem zdobyć zgody, więc jest to robione na prawie cytatu. Mam nadzieję, że Interia się nie obrazi, ponieważ nie znalazłem, że tak powiem, maila bezpośrednio do twórcy, a było to na stronie portalu, który gdzieś tu z tyłu się pojawia, czy będą się pojawiały przebitki, więc tym razem niestety, wybaczcie, ale jest to już, że tak powiem, w oparciu stricte o prawo cytatu. To tyle tytułem wstępu. Przechodząc, że tak powiem, nawet nie do meritum, bo sama idea demokracji, ona wielokrotnie jest poruszana na tym kanale, ale odpowiadając na to właśnie pytanie, gdzie każdy Państwu mówi, jak macie głosować, na kogo macie głosować. Przepraszam, czy ma was za idiotów? Akurat należę do tych twórców i patrząc na średnią wieku, o tym będzie znowu inny odcinek, to mam wrażenie, że część Państwa mogłaby być nawet czasami moimi rodzicami. Niektórzy moimi dziećmi, gdybym się bardzo postarał, ale generalnie Państwo myślicie. I to widać w komentarzach. Na tym kanale w zasadzie, jeszcze raz to powtórzę, mimo że powtarzam to dosyć często, nie znalazłem jakiegoś takiego klasycznego trollingu. Czasem gdzieś tam delikatnie jest lekkie starcie, ale generalnie jest klasyczna wymiana poglądów, czyli to, czego praktycznie, jeżeli chodzi o polskiego YouTube'a, w znacznym zakresie brakuje. Czego to jest wynikiem? Ano jest to <laughs> wynikiem, drodzy Państwo, tego, że na tym kanale znajdują się i osoby, ludzie, którzy są twardym elektoratem, byśmy powiedzieli, PiSu i również po drugiej stronie twardy elektorat Koalicji Obywatelskiej. Dodatkowo dochodzi szereg, byśmy powiedzieli, różnych innych barw politycznych i Państwo zdajecie sobie z tego sprawę, że w moim wypadku apolityczność kanału polega na tym, że podchodzę do tego tak, jak uważam osobiście, bez sympatii antypatii politycznych.
A w dupie mam PiS i Platformę. Skurwysyny nawet rodziny skłócili.
Może dlatego, że ich nie mam? A może dlatego, że wychodzę z założenia, że dla mnie wybory parlamentarne przypominają tego mema o segregacji śmieci? I czemu się dziwić? Może mam trochę lepszą pamięć i pamiętam, że przez 40 lat mojego życia, powiedzmy pierwsze 10, czyli do 89 można gdzieś tam odłożyć na bok. Jeżeli ktoś chce wierzyć w to, że to był ustrój totalitarny, to niech wierzy, jeżeli nie, to niech nie wierzy. Nie o tym odcinek. W każdym razie, czyli zostaje nam ponad 30 lat robienia mnie w balona, mnie, moich rodziców, sąsiadów, znajomych. I dziwi mnie sytuacja, w której człowiek <laughs> nawet do domu rodzinnego przyjdzie i słyszy, na kogo będziesz głosował. Przecież wybory są tajne. To jest jeden z przymiotów wyborów. Ale co jest o wiele ważniejsze w tym wszystkim, to również apeluję dzisiaj do Państwa. Za te kilka dni, kto będzie chciał iść do wyborów, to pójdzie. Kto nie będzie chciał, to niech nie idzie. Przecież ta legitymizacja władzy, my jesteśmy politykom potrzebni tylko i wyłącznie do tego, żeby oni mogli twierdzić, że reprezentują naród.
To ważne. To ważne, żebyście poszli. No nie dla was oczywiście, tylko dla nich. Bo jak pójdziecie, to będziecie legitymizować istniejący system. Czy warto? Podoba wam się ten system? No oczywiście niektórzy mówią, że głosujemy na mniejsze zło. No, tylko ci, na których głosujemy, to oni myślą, że my zagłosowaliśmy na dobro. I nie wiedzą, że to jest to mniejsze zło. Po drugie, jak głosujecie na kogoś, na kogo warto nawet zagłosować, to pamiętajcie, że głosujecie również i na tych z innych części Polski, którzy zostali umieszczeni na tak zwanych miejscach mandatowych.
I skoro w tym kraju źle się dzieje, i to niezależnie od opcji politycznej, jak słyszę wybór mniejszego lub większego zła, dobra, to przypominają mi się słowa pana Gwiazdowskiego. Ale przypomina mi się również coś jeszcze. Przypomina mi się rzeczywiście to, że my tak naprawdę, mówiąc o legitymizowaniu władzy, dajemy tym ludziom pewne narzędzia do ręki. I mówiąc bardzo prostym językiem, sytuacja, w której przykładowo danie, które jest zepsute, jest złe, powinniśmy wyrzucić i tak zrobi dobra kucharka. To jeżeli mamy polityków, to w ich wypadku znajdziemy dwie opcje, ale ani jedna nie będzie prawidłowa. Przykładowo, jeżeli taki polityk, on usłyszy, ryż z gównem smakuje źle, to jeden polityk powie wywalić ryż, a drugi powie wywalić gówno. Ale kto z Państwa się tego tknie? Przecież na tym polega wybór mniejszego zła, tak? Idąc do sklepu, miałbym identyczną sytuację. Zanieczyszczony miód dziegciem i zanieczyszczony miód rycyną. Kto powiedział, że ja to muszę kupić? A jak na to nałożymy jeszcze szereg manipulacji, to mamy pełny obraz quasi-demokracji.
Że z partiami to jest jak z towarami. Jak się nie dokonuje wyboru, to pojawia się popyt. Ten taki ukryty, niewidoczny. Jego widać dopiero wtedy, jak wy nie chodzicie głosować. Bo jak chodzicie głosować, to wszystkim się wydaje, że jest dobrze. Niestety, moim zdaniem, coraz więcej osób chodzi głosować.
Mówiąc manipulacji, to czymś innym są sondaże wyborcze. A potem słyszycie Państwo, nie głosuj na tych, bo oni nie mają szans przejść. Jeżeli byśmy mówili o rzeczywistej demokracji, czyli każdy z Państwa głosuje jak chce, nieważne czy chce się przypodobać mnie, swojej matce, kochance, komukolwiek, nieistotne. Jest to Państwa prywatny i świadomy wybór, na który nikt nie powinien wpływać. Tak jak powiedziałem, chcesz iść do wyborów, to idziesz do wyborów. Nie chcesz, nie idziesz. Mało tego, idąc do tych wyborów, jeżeli twierdzisz, że powinieneś iść, to wcale nie znaczy, że jesteś skazany na wybór mniejszego zła.
I tym razem obiecuję Państwu, że spełnię prośby wszystkich. Jeżeli ktoś mówił, że powinienem głosować na PiS, zagłosuję na PiS. Jeżeli ktoś twierdzi, że miałem głosować na Lewicę, zagłosuję na Lewicę. Jeżeli to będzie miała być Konfederacja, zaznaczę i Konfederację. Koalicja Obywatelska, a niech będzie i Koalicja Obywatelska. Nie wiem, czy Państwo rozumiecie, do czego zmierzam. Zmierzam do tego, że planuję i oddam po raz kolejny głos nieważny. Skoro nie mam na kogo głosować, to nikt mnie nie zmusi do tego, abym przedarł kartę do głosowania, wrzucił pustą, aby ktoś, nie daj Bóg, mógł ją uzupełnić. Zastanawia mnie wszakże jedna rzecz. Co w sytuacji, w której z takim podejściem zgodziłaby się większość? To o jakim legitymizowaniu władzy będziemy mówić? Bo rację ma również pan profesor Gwiazdowski, <laughs> mówiąc, że nawet w wyborach chociażby prezydenckich sytuacja sprowadza się do tego, że nie jest tak, jak się nam wmawia, prezydent jest prezydentem wszystkich Polaków, bo nie jest. Pytanie, jak bardzo zbliży się, jak bardzo wyjdzie ponad swoją partię, z ramienia której został, że tak powiem, wyeksponowany. Bo nie ukrywam, że tu w tym wypadku, jeżeli chodzi o genetykę polityczną, to mamy ją niczym za poprzedniego ustroju. Tylko że w poprzednim ustroju to mieliśmy genetycznie, to był członek wysuwany z ramienia na czoło. A teraz zdarzają się nam sytuacje, kiedy nawet płci nie jesteśmy w stanie określić. Jeżeli ktoś chce głosować, nie moja sprawa, ja pod tym względem, tak jak powiedziałem, jestem wybitnie tolerancyjny. Do tego stopnia, że jedyne zastrzeżenia mam w sytuacji, kiedy ktoś dobiera się do mojej dupy, z zastrzeżeniem, że bez mojej zgody. Więc efekt jest taki, że nie dajcie sobie wmawiać i wejść na głowę, bo ten sondaż, bo mam zrobić to czy tamto, czy chociażby, bo całe moje środowisko chce głosować w ten sposób, to aby się im przypodobać też. Czyli na zasadzie chcesz krakać jak wrony i tak dalej, prawda? Po cholerę to komu? Przecież to ma być państwa świadomy wybór, wasza decyzja, na którą nie powinny wpływać ani sondaże, ani tym bardziej opinia innych. Co najwyżej posiadane przez państwa doświadczenie i to, czego państwu nie brakuje, czyli to, co znajduje się między uszami. Nie mam na myśli nosa, mam na myśli mózg. Więc po cholerę mam mówić, kto, gdzie i jak powinien. Przecież tego już mamy dosyć. Przechodząc dalej, kwestia samego referendum. Z jednej strony partie opozycyjne twierdzą nie brać udziału, z drugiej strony jest namawianie brać udział.
A może tak Państwo sami podejmiecie decyzję, co kto chce zrobić. Jeżeli ktoś nie chce wziąć karty do głosowania, to niech jej nie bierze. Jeżeli ktoś chce wziąć kartę do głosowania, i to nieistotne, czy uważa te pytania za idiotyczne, bo przecież majątek narodowy już dawno został rozkradziony. A czy ma jakieś znaczenie, czy tym majątkiem narodowym zarządzają znajomi króliczka, czy osoby obce? No to nie jest temat na dzisiejszy odcinek. Gdyby pytania referendalne były takie, jak być powinny, czyli czy jesteś za tym, aby na przykład funkcjonariusze policji popełniający przestępstwo, kara, która jest określona w kodeksie karnym, była mnożona razy 3 na przykład. Czy polityk, który złamie prawo, dostawał karę dożywotniego więzienia? Może by wtedy to referendum miało sens. I to nie chodzi o to, aby karać tego biednego policjanta za każdym razem, kiedy zrobi coś nie tak i bardzo dotkliwie. Bo przecież w normalnym państwie to mimo wszystko sąd, mając pełne widełki, byłby w stanie rzeczywiście rozpatrzyć sprawę. Bez sytuacji, w której wychodzi szeryf w garniturze, prawda? I jeszcze zanim same organa ścigania na przykład były w stanie zgodnie z swoimi kompetencjami dokonać zatrzymania, postawić zarzuty, to nagle z ust głównego polityka, który mieni się, czy powinien być ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, słyszymy dokładną instrukcję, co powinna ta osoba, której to będzie dotyczyć, zrobić, bo ona medialnie we wszystkich telewizjach, w radiach, w internecie słyszy. Halo, idziemy po ciebie. Przecież kulturalnie to było powiedziane tak, jak ktoś by miał wtykę w policji. I ta wtyka by do mnie zadzwoniła: Rafał, spierdalaj, bo jadą po ciebie. O takich politykach mówimy? To ma być wybór między mniejszym czy większym złem? Więc tak jak powiedziałem, myślę, że macie Państwo serdecznie dosyć tego, że ktoś, uwłaczając waszej godności i waszej inteligencji, będzie wam wmawiał, na kogo macie głosować. Głosujcie jak chcecie. Tak, wiem, że jest to trudne zaakceptować to, że może się okazać, że większość wybierze inaczej niż prywatnie na przykład preferuje. Ale nikt nigdy tego na tym kanale nie odczuł i nie odczuje. I to jest główny plus tego kanału, że my spotkamy się, oczywiście jeszcze w piątek z odcinkiem, natomiast spotkamy się po wyborach i pod pewnymi względami się totalnie nic nie zmieni. Jeżeli zmieni się na tyle, że skończą się hasła te 5 gwiazdek i 3 gwiazdek, to co najwyżej dla mnie one znikną z przestrzeni publicznej. Choć zawsze mówię, że jest to bardzo błędne hasło, bo to, co kryje się pod tymi 5 gwiazdkami, oznacza sprawianie przyjemności. A nie wiem, czy osoby, które to hasło wykrzykują, one akurat chcą sprawiać przyjemność na przykład miłościwie panującemu nam Jarosławowi. Więc może czasem zastanowić się warto, jakich haseł na wiecach się używa, bo nie zawsze są one rozsądne i logiczne. To jest jedna sprawa. Nieważne, czy popieram dany protest, czy go nie popieram. Ale przecież o to chodzi w demokracji. O uszanowanie pewnych wyborów. I dla mnie naprawdę szczytem finezji jest sytuacja, kiedy jestem w stanie pisać z Państwem komentarze i, że tak powiem, czasami nawet szczytem krytyki jest jedno czy dwa proste wyrazy. Przepraszam, trzy. Nie zgadzam się z panem. Ale czyż to nie świadczy o tym, że potrafimy myśleć, potrafimy mieć własne poglądy? To dlaczego dajemy się skłócić politykom i wmawia się wam, czy u mnie to już niekoniecznie, wmawia się, zresztą nie każdemu z Państwa również, wmawia się, że jest walka pomiędzy PiS-em i Platformą i pytanie, co zrobi Konfederacja. No, to co zrobi Konfederacja, to nie ukrywam, interesuje mnie w ten sposób, że gdybym mieliście Państwo sprawdzać, gdzie to jest, to proszę mnie zapisać na kolonoskopię. Ale raczej prywatnie, nie przez NFZ, bo nie chciałbym, żeby po prostu ładowali mi chomika z kamerką GoPro na łepie, żeby sprawdzać, jak głęboko. Więc masa rzeczy w tym kraju jest do poprawienia. Z bardzo dużą ilością spraw będziemy się musieli zmierzyć. Rozpocząłem serię, z której pojawił się ostatnio pierwszy odcinek dotyczący pewnej patologii, gdzie określiłem czy prawa, czy urzędników, która ma określić, gdzie są problemy. Ale czy to powinienem poruszać ja na kanale? Czy to nie powinno być domeną w tym momencie ustawodawcy, którego będziemy wybierać? Aby tworzyć w taki sposób prawo, aby ten urzędnik na samym dole był w stanie w sposób świadomy, logiczny podjąć decyzję, ale nie automatycznie. Ale aby miał pewną swobodę również decyzyjną, której nie ma. Aby był w stanie czasami podjąć i kontrowersyjną decyzję, ale decyzję, która będzie społecznie akceptowalna i będzie dobra dla tych, dla których ten urzędnik tę decyzję podejmuje. Przecież o takie państwo chyba walczymy. A patrząc na tę wojnę na górze, odnoszę wrażenie, że Z niej nic nie wynika. Zamiast zająć się kwestiami gospodarczymi, zadaje się durne pytania, bo tak, pytanie o to, czy jesteś za tym, żeby zlikwidować płot na granicy, dla mnie jest bzdurnym pytaniem. Bo możemy sobie żartować, że ten płot to jest ograniczenie konkurencji, bo trzeba wizy sprzedawać. Ale popatrzcie Państwo, jak fałszywi są politycy. Najpierw był krzyk, że płotu nie trzeba i tak dalej. Nagle jak się zorientowali, że sondażowo dla nich jest wygodnie, żeby ten płot jednak był, no bo przecież społeczeństwo jednak chce ochrony granic i w tej chwili opozycja krzyczy, że oni jednak granice chcą, prawda? Żeby nie były przekraczalne. Wręcz ci, którzy twierdzili, że partia, która rzekomo była przeciwko przyjmowaniu imigrantów gdzieś tam z dalekich krajów, i ci, którzy byli za tym, żeby Polki były ubogacane kulturalnie niczym Niemki, czy kulturowo, to nagle oni w pewnym momencie zaczęli tak zmieniać poglądy, że ja się zaczynam gubić. Wiem tylko, że są niektórzy politycy, których człowiek do końca życia zapamięta i to niekoniecznie dlatego, że któryś z nich jest piękną blondynką. Są politycy, którzy będą zapamiętani za to, że mówili prawdę i nie ma ich wśród nas. I teraz warto się zastanowić, czy ci, którzy idą do polityki, chcą, liczą na państwa głos, czy oni na to zasłużyli. Bo można stwierdzić, że wyłączamy się z życia politycznego. I to, co powiedziałem, ta apolityczność, ona właśnie polega na tym, że nigdy Państwu nie zdradzę, na kogo zagłosuję. Inaczej, to już zdradziłem, że na wszystkich. Ale nie zdradzę Państwu preferencji, bo to nam niczego nie zmieni poza zaciemnieniem obrazu. Więc tak jak powiedziałem, pod tym względem chyba jestem jedną z nielicznych osób, które mówią Państwu, macie swój rozum, wyłączcie te wszystkie programy informacyjne, w których będą was mamić, że ta partia ma taki stopień poparcia, ta ma taki. Zróbcie wreszcie coś dla siebie i zagłosujcie w zgodzie z własnym sumieniem. Myślę, że najłatwiej będzie prawnikom, bo ci mają sumienie, że tak powiem, idealnie czyste, funfelnówka, nieśmigane, jak to się mówi, no bo nieużywane, prawda? To tak w formie żartu. A aby zakończyć, bo chyba nie ma sensu dłużej mielić tego tematu, to niech tym optymistycznym akcentem będzie jedno stwierdzenie. Wojna na górze, wojna na dole, a ja to wszystko. Trzymajcie się do piątku. Pozdrawiam serdecznie.